Witajcie moi drodzy na kolejnym odcineczku. Dzisiaj mamy piątek, no i tradycyjnie u mnie w piątki raczej wpadają premiery z czwartku. I co mamy dzisiaj? Premierę Rubiny Szafiry, zdrapka za 10 zł. Mam 6 sztuk. Te zdrapki kupiłem w innym całkowicie miejscu, jeszcze tam nie kupywałem. No byłem w innym mieście, można powiedzieć, byłem w innym mieście, w Sosnowcu. I są zdrapki z Sosnowca. No zobaczymy, jak się spiszą. Tak jak mówiłem, 6 zdrapek. Wybierałem, wiecie, w ciemno, jak mi pani podała, tak wybrałem z całego wachlarza. Jedyne co, specjalnie wziąłem trójeczkę, moją trójeczkę, zobaczymy. Zdrapka ładna, czekałem na nią, w sumie na tą premierę. Spodobała mi się od razu, jak wiedziałem, że taka wchodzi. Bardzo ładna, podobna, zasady, wszystko tutaj, wiecie, praktycznie nazwa też jest podobna do zdrapki perły rubiny. Tutaj mamy rubiny szafiry, jest zdrapka perły rubiny. Prawdopodobnie zrobię jeszcze taką dogrywkę tej premiery i zrobię taką bitwę między tą właśnie tą nową a perły rubiny. O ile jeszcze ją znajdę, myślę, że tak, że ją znajdę. Co musimy tutaj znaleźć? Oczywiście wygrywające liczby, taką sztabkę złota, no i kufer, który nam mnoży wygraną razy 2. Kufer albo skrzynia, skrzynia pewnie mnoży wygraną razy 2. Tabela wygranych w ten sposób się prezentuje. No i perły rubiny też mają tą samą, bo te 25 zł też mi się wydaje, tylko inne symbole oczywiście się szuka, więc na pewno myślę, zrobię taką dogrywkę tej zdrapki w formie bitwy, tak, między tą a perły rubiny. Dobra, 6 sztuk, bierzemy się do drapania. Wpierw zacznijmy sobie od tej trójeczki. Tak jak mówiłem, z Sosnowca zdrapeczki, zobaczymy, jak Sosnowiec się spisze. Dobra, numerek trzeci. Szukamy tych wygrywających liczb, no i tych symboli. Wygrywające liczby 53, 39, 31, 21 i 58. A mamy teraz tutaj trafić 23, 54 bok, 49, 47, 37, 11, 44, 45, 48, no 40 akurat nie ma, 36, 46, 16, też tak niskich nie mamy, 27, 18, 22, ostatni rząd 55, 41, 29, 35 i 17. No trójeczka niestety chyba pusta. Zobaczmy kontrolne. Są gdzieś tutaj pomiędzy. G, G, M. Dobra. To co, może dwójeczka będzie szczęśliwa. Jak nie moja trójeczka, to może dwójeczka. Dobra. Wygrywające liczby 11, 23, 35, 55 i 32. A mamy 58, no za wysoko trochę, 18, 54, patrzcie, blisko, 19, 29, no mam nadzieję, że coś wpadnie, 21, 28, 48, 31, no też bliziutko, 16, 44, też 40 tutaj nie ma, 47, 45, a oni dają 40, 46, mamy sztabkę. No i pięknie, jest wygrana. Super. Ładna ta sztabka. Te sztabki w sumie, no sztabki, ładne. 41 to nie będzie na 0 premiera. 49, 36 zawsze będzie na pomnożenie, 24 i 39, a pod sztabkami no jest dycha. Ale jest. Widziałem wasze premiery, no fajnie wyszły niektórym. Te 25 się pojawiały. Super. U mnie na razie dyszka, ale jest. Jest dyszka, numerek 8 teraz. Wygrywają 16, 34, 57, 19 i 55. A mamy 49, 17, 47, no znowu nie ma tych 40, 23, 42, to może teraz skrzynię dadzą, 41, 26, 45, 11, 37, dajcie jeszcze coś, 31, 28, 46, 21, 38, 48, gdzie te wygrane? 59, 52, 27, no i 44. Kolejny pustak. Dobra, różne kontrolne. Idzie do pustaków. Jeszcze trzy zdrapki z numerem teraz 11. Czy jedenastka będzie szczęśliwa? Wygrywa 39, 26, 13, 54 i 32. A mamy 18, nie nasze, 55. Patrzcie, znowu tych 40 nie ma. Teraz zauważyłem 11, 59, 35, 19, 27 blisko, 17, 58, o 47 nie ma 40, 45, 22, 34, 21, oj, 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 28, same pustaki praktycznie chyba wziąłem, 23, 41, 51, 24 i 53 bok. Oj, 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 JS, czyli Sosnowiec, co pechowy. Mamy jeszcze tak dwie zdrapki z numerem teraz 13. Wygrywające liczby 16, 51, 19, 27 i 13. O, 13, 13. No to tutaj poproszę 13. A dali nam 14. I 53, 42, no 12, tak krąży oczywiście, 28, znowu bok, 29, 59, za wysoko, 46, znowu tych 40 nie ma, 32, 11, 38, 47, 34, 57, 24, no słabo, słabo, 35, 43, 23, 17 bok i 58.
Oj, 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 fatalne wziąłem zdrapki. Y, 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 coś jeszcze? Jeszcze jedna kontrolna Y, G. Dobra. No i co? Ostatnia na dzisiaj. Numer 24. No. Czy coś jeszcze będzie? Wygrane 21, 58, 45, o, 40 się pojawiła, 31 i 13, o, też 13, też na ostatnim miejscu. Dobra. A mamy 35, 22, no bokiem muszą wrzucać, 34, 24, 32, bok kolejny, 57, kolejny bok, 45, mamy to. Widzicie, pojawiła się 40 i od razu wygrana. 28, 53, no to coś będzie, 59, 56, 23, 33, 46 bok, 54, no to może jakiś symbol specjalny jeszcze, 37, 27, oczywiście za dużo bym chciał, 47, 55 i 18. No jest jedna tylko wygrana. Zwrocik, ale jest. Dobra, G, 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 zgadza się. To co, moi kochani, mamy premierę zaliczoną, no wynik może nie jakiś porywający, ale coś jest na pomnożenie, jak to się mówi. I co, pewnie zrobię taką dogryweczkę w formie bitwy Rubiny Szafiry kontra co tam było? Perły Rubiny, no. Rubiny Szafiry, tam były perły Rubiny. No, dobra. Trzymajcie się, dzięki za uwagę i co, do następnego. Cześć.